Drodzy mieszkańcy gminy Stegna, święto Wielkiej Nocy to czas otuchy i nadziei. Czas odradzania się wiary w siłę Chrystusa i w siłę człowieka. Życzę Państwu, aby święta wielkanocne przynosiły radość, pokój oraz wzajemną życzliwość. Panująca epidemia spowodowała, iż w tym roku Wielkanoc nie będzie porą spotkań i odwiedzin. Zdaję sobie sprawę, że święta to czas, kiedy tęsknota za rodziną będzie się nasilać. To duży problem emocjonalny. Takie już niestety będą te święta. Bez dotyku, przytulenia i podzielenia jajkiem przy stole. Pamiętajmy jednak, że tylko tak możemy zadbać o bezpieczeństwo naszych najbliższych. Musimy również pamiętać i podziękować wszystkim ludziom, którzy walczą ze skutkami koronawirusa. To przede wszystkim pracownicy służby zdrowia, służb mundurowych, pracownicy aptek, sklepów, kurierzy, przewoźnicy, pocztowcy, wolontariusze i wszyscy ludzie dobrej woli służący swoją pomocą. Od ich poświęcenia bowiem tak wiele dzisiaj zależy. Życzę Państwu dużo, dużo zdrowia, radości, wiosennego słońca, odpoczynku i nadziei, byście mogli zawsze z ufnością spoglądać w przyszłość, zwłaszcza w tych trudnych dla nas czasach. Zostańcie w domu, zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.